Jesteśmy na Arbacie, ulicy, tak, ulicy, znaczy dzielnicy, centralnej części dzielnicy Arbat, która jest porównywalna do paryskiego Saint-Germain i generalnie jest, była kiedyś taką dzielnicą artystów, o którą wychwalał w swoich pieśniach poeta Bard Bułat Okudżawa.
Jest tu dużo magnesów.
Teraz <gasps> co tutaj kaka znalazła? <laughs> Teraz już niestety uli-, yy, dzielnica została troszeczkę zdemolowana w latach sześćdziesiątych, gdyż wy-, postanowiono wyburzyć parę przecznic, żeby wybudować szeroką, wielką ulicę, także ponownie stalinizm za-, wygu-, zagórował nad, y, czymkolwiek, nad resztą, nad tkanką miejską i nad wszystkim. Pomnik rosyjskiego Leonarda Cohena, Bułata Okudżawy na Arbacie.
Co było nie wróci i szaty rozdzierać by próżno. Cóż, każda epoka ma własny obyczaj i ład. A przecie mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans na koniak z nim wpadł. A przecie mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans na koniak z nim wpadł.
Jedzenie dnia dzisiejszego, borszcz, rybna plus bliny, co, które okazały się po prostu naleśnikami. Wstąpiliśmy do Świata Dziecka, czyli takiej galerii handlowej. I jest tutaj jeden z, z fast foodów zwany Teremok, fast food rosyjski, który właśnie serwuje takie różne yy, rosyjskie jedzenia i właśnie wzięliśmy sobie po menu.
Dziś już nie musimy piechotą się wlec na spotkanie. I tyle jest aut, i rakiety unoszą nas w dal.
Jesteśmy w kompleksie pałacowym Caricyno. Idziemy przez taki wielki park w angielskim stylu.
A przecie mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie. I nie ma już sań, i nie będzie już nigdy, a żal. A przecie mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie. I nie ma już sań, i nie będzie już nigdy, a żal.
Doceniam pojętny mój wiek mego Stwórcę i Mistrza. Ogromny mój wiek, doświadczony mój wiek pragnę czcić. A przecie mi żal, że jak dawniej śnią nam się bożyszcza. I jakoś tak jest, że gotowiśmy czołem im bić.
W siedemnastym wieku za czasów swojego panowania car Aleksiej zbudował sobie pałac cały z drewna, do którego ponoć nie użyto nawet żadnego gwoździa. Był on uży-, uznany za ósmy cud świata. Niestety nie przetrwał próby czasu i został zburzony w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym przez carycę Katarzynę. A to cudo powstało kilka lat temu i ma być repliką tamtego dumnego pałacu.
A przecie mi żal, że jak dawniej śnią nam się bożyszcza. I jakoś tak jest, że gotowiśmy czołem im bić. No cóż, nie na darmo zwycięstwem nasz szlak się uświetnił. I wszystko już jest, cicha przystań, Nonajron i wikt. A przecie mi żal, że nad naszym zwycięstwem niejednym górują cokoły, na których nie stoi już nikt.
Kolejny dzień w Moskwie. Pogoda dzisiaj średnio zachęcająca. Jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć. E, wybieram się dzisiaj w odwiedziny do Włodzimierza. Włodzimierz budzi się o dziesiątej. Także już niedługo będziemy mogli go poznać. Już leży czterdzieści, dziewięćdziesiąt pięć lat, policzyliśmy wczoraj. E, tutaj w tym mauzoleum. Więc już trochę niedługo mu setka strzeli, więc już dzia-, dziadeczek. Niestety w środku nie można nagrywać. Trzeba się płynnie poruszać. Minutę można spędzić w sumie z, w środku w mauzoleum. Także nie, nie będzie można nic nagrać, ale można pokazać, jaka jest kolejka. Eee, tak jak mówiłem, od dziesiątej jest wejście. Włodzimierz budzi się i przez trzy godziny przyjmuje ludzi. Więc tutaj już się zbiera kolejka, wejście za darmo. I no zobaczymy, jak to będzie szybko szło. Zaraz się chyba otworzą te bramy. Trzy minuty zostały. Kaka tutaj gdzieś stoi. Miała zająć kolejkę. No zobaczymy.
W internecie czytałam taki artykuł, że rzekomo ktoś zainstalował ukrytą kamerę tam, gdzie on tam sobie leży. I że ta kamera zarejestrowała, jak on rusza ręką i jak mu korpus się podnosi i opada.
Mhm. Czyli to może być fake Włodzimierz?
Może to kukła.
Kukła? No już po. Jak ci się podobał Włodzimierz Lenin?
Przystojniutki.
Przystojniutki. Świecił się jak miliony monet.
Jak miliony monet.
Był jakiś taki dziwnie różowy.
Dziwnym światłem był oświetlony. Trochę jak woskowa figura.
A teraz jeszcze idziemy zobaczyć innych. Nie wiem, czy to są groby, czy to są po prostu pomniki. Chyba groby. Co tu jest, Kilkuniu? Poznałaś go?
Przeczytałam, że wyraźnie.
Czy nie przeczytałaś? Poznałaś po brwiach. Koło Breżniewa Polak Feliks Dzierżyński. Założyciel tajnej policji po rewolucji w siedemnastym, tysiąc dziewięćset siedemnastym.
W jakim stanie mauzoleum ma sens.
No i kto to jeszcze jest? Gruzin.
Stalin.
Wydawać by się mogło, że on po prostu tutaj leży w tej piramidce, ale nie, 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 bo to jeszcze się schodzi w dół. Jest tam przeraźliwie zimno, a tu jest taki świetlik na górze, z którego takie dziwne światło yy, się wydobywa, nie?
Mhm.
No i tutaj są groby.
A przecie mi żal, że nad naszym zwycięstwem niejednym górują sokoły, na których nie stoi już nikt. Co było, nie wróci. Wychodzę wieczorem na spacer i nagle spojrzałem na Arbat i ach, co za gość. Rżą konie u sań, Aleksander Sergiewicz przechadza się. Ach, głowę bym dał, że już jutro wydarzy się coś.
Największa z siedmiu sióstr stalinowskiego klasycyzmu, mająca bodajże dwieście sześć metrów, aczkolwiek nie pamiętam. Możliwe, że dwieście czterdzieści sześć, pamięć ulotna jest, a ja nie mam internetu, żeby sprawdzić. Ale wiem, że jest wysoka na trzydzieści sześć pięter i korytarze mają łączną długość około trzydziestu trzech kilometrów. Jest to siedziba Moskiewskiego Uniwersytetu. Oto i ona w pełnej krasie swej.
Rżą konie u sań, Aleksander Sergiewicz przechadza się. Ach, głowę bym dał, że już jutro wydarzy się coś.
No bujaj się, mała. Nie podchodź, bo wychodzisz.
No już.